Clang, go the chains, someone's out to find you. Cling, clang, all the chains, the warden's right behind you. Quick now, the seeking chains approach with their shrill scrape. Don't stop, flee the chains, your last chance to escape.
Witam wszystkich z tej strony Tula, a my jesteśmy w grze Amnesia Mroczny Obłęd. Tak, tu ostatnio uciekłam. Powiem wam, że siadam do tej gry z ciężkim sercem. Ale no muszę iść. Fuck, jak tu jest ciemno. Ja mam w ogóle 10 tylko. Niedobrze. Tu mnie ostatnio gonił. Te lochy to jest jakaś masakra. Bo ja w ogóle się w nich gubię. Tu jest krzesiwo. No, weź to. Weź to! Dobra. Coś jest? Nie. W ogóle czekajcie. Jakie mam zadania? W podłodze jednej strony znajduje się dziura. Aha. Tak, tą dziurę muszę. Narzędzie do obróbki kamienia. To ja chyba tym mogę tą dziurę. Ja tą dziurę już zrobiłam? Kurde, nie wiem. Gdzie to było teraz? Jezu, on tak chodzi, a mi się wydaje, że... Cele 1. Czy ja idę z powrotem? Tak, idę z powrotem. <laughs> Mówiłam, że ja się tu gubię. Masakra. Tam chyba muszę iść. Dobra, wyłącz to, bo... Mam nadzieję, że on tu nie wyjdzie znowu. Pójdziemy najpierw tutaj. Tu się mi ścina. Tu jest oświetlone. Ej, czy on nie był tam na dole? Czekajcie, zajrzyjmy tu. Kurczę. Nie no, ciemno jak... Co to jest? Jakieś takie dziwne odgłosy. Gdzie ta dziura była?
Tu? Tu. To ja tam byłam już, tak? Jak to było? Aha, dobra. Teraz mam tego użyć chyba, tak? Okej. Jesteśmy. To czemu ja tego wcześniej nie zrobiłam? Nie wiem. Bo chyba ja znalazłam to takie jakby dłuto i on mnie zaczął gonić i uciekłam chyba, nie? Coś tak mi się wydaje. <clears throat> Teraz ciekawe, co będzie tutaj. Pewnie nie lepiej. Coś tak czuję. Halo? Ej, no nic nie widać. Aha, dobra, tu jest jakiś korytarz. Prawo czy lewo? W prawo idę. Aha, okej. Tu muszę sobie odsunąć. Może tam lepiej. Kamienie. Tego nie podniosę już. Aha, dobra. Nie przeskoczę jakoś tu czy coś? Nie. Dobra. Przesuń to. Dobra. Chyba. Jeszcze. Halo? Jest tu ktoś? Czekajcie, czy ja kucam? Tak. Kurde. Znowu ciemno. Magazyn. Magazyn to mi się źle kojarzy. Co zróbmy tak, bo... Czekajcie, spojrzę, jak ja mam oliwę. No, kiepsko. Ej, krzesiwa też mam kiepsko, tak naprawdę. Tu się świeci. Co tu jest? O, świetnie. Co jest? Co jest? <gasps> Tam jest wyjście. Co tu jest zawalone? To muszę iść chyba tu. Na bank mnie będą gonić. Kuchnia. Ale tam jest zawalone. Magazyn. Ej. To gdzie ten magazyn? Tu.
Fuck. Uciekaj! Dlaczego ty nie biegniesz? Fuck.
Is he safe? Well, it's for his own good.
Nie, gdzie mam iść?
No, don't kill her. Soon it will be ready. Let there be enough time.
Goni mnie? Chyba nie. Krzesiwo.
He escaped? Where is he now?
Zamek jest w kiepskim stanie. Czekajcie. Mamy jakieś zadanie. Nie wiem, gdzie ja pobiegłam, nie? I znowu tu nie trafię. Brama, przez którą można stąd wyjść, jest zamknięta na starą kłódkę. No dobra, to czy ja to mogę czymś? Na przykład tym? Kłódka się nie spadnie, trzeba ją jeszcze osłabić. A tym? Świder, no to za słaby. No to. To niestety. Wyłącz to. Kurde, gdzie mam iść? Czekajcie, tutaj stąd szłam chyba, co nie? Masakra. O. Gdzieś coś... Może czy ja tu mogę? Mogę, ale coś tu...
Hey, anybody, help!
Jak ja mam tu drzwi zamknąć?
I don't believe this.
Halo?
I mean, why? What did I do to deserve this? I mean, it can't be. Do I deserve this?
Dobra.
It wasn't my fault. Why did he have to go in there? You don't go into burning houses.
Nic tu nie ma.
He should have known better.
Ej. A tam za tym łóżkiem? Dobra. Teraz mnie tu oślepia, widzę. Coś tam jest? Nie ma nic? O, krzesiwo jest, dobra, super. To może kucnę? Dobra. Dobra, to teraz może tu. Wow. Wiecie co, ja będę chyba zamykać te drzwi tak jak w Outlaście. Mhm, tu jest jeszcze krzesiwo. Dobra. To czekajcie, co ja mam zrobić? Rozwalić tą bramę jakoś, okej. Tylko jak? <laughs> Stamtąd przyszłam, co? Czy nie? Nie wiem, ja się gubię w tych lochach. Tu jest ciemno. Tu nie można. Może to się zapalimy? Co tu jest? Kuchnia. Ale to... Gdzie ta kuchnia? Może w tą stronę. Na dół? Nie, nie chcę na dół. To się zawsze źle kończy. Coś mi ścina, nie wiem dlaczego. Fuck, uciekaj! Kurde, świetnie, nie? Stój, goni mnie. Muszę to tylko tak trzeba trochę uciec. Nie chcę tam znowu błądzić. Żeby mnie tu czasem nie zaszedł z drugiej strony. Czekajcie. Cicho nie ma. Gdzie to on tam chyba, co nie? No i co? I on tam jest na tym dole? Jak ja mam tam iść? Nie, to nie. Aha, tu dobra. No nie, nie to chciałam. Kurczę, jak ja mam tam wejść? Jak on tam jest? Chyba, że poszedł sobie. Znając życie nie poszedł. A może poszedł? Aha, ja tędy przyszłam. Fuck. A tam jest ta kuchnia. Kurde, ciemno. To jest ta kuchnia? Chyba tak. Dobra, zamykaj. Dobra. Notatka.
2nd of August, 1539.
<sighs> Możemy trochę odetchnąć.
I have arrived at the village of Altstadt.
<clears throat>
It's a haven in the midst of a vast forest and the last stop before my final destination, Castle Bre. I've arranged for a bed at Der Müller, the village's only inn, and am now waiting for the sun to rise. They are dead because of me.
Przez ciebie. No wiesz co? Dobra, co my tu mamy?
O, oliwa. O, krzesiwo, superowo. Krzesiwo nam się zawsze przyda. Tu coś jest? O, laudanum, tak to było? Laudanum, no. Okej. O, świnki. No to? Mam to wziąć? Jakiś kwas? Fuck, no wiedziałam. Kwas! Ale czekajcie, jakieś zadanie nam się pojawiło. W kuchni znajduje się beczka pełna kwasu. Mhm. I? <laughs> Co w związku z tym? Pewno ten kwas mamy zabrać jakoś, znaczy. Co te świnie tu takie porozwieszane? W sumie kuchnia. No i nic więcej tu niestety chyba nie ma. Tu nic nie skryliście? Nie. Nie chcę stąd iść, tu jest... Dobra, po co to świecę? W miarę bezpiecznie chyba. <clears throat> Teraz chyba muszę iść tu. Chyba tak.
The shadow. It's close now.
Tu się nie da. Ani drgnie, świetnie. O, a to co? Kłódka jest w doskonałym stanie. Świetnie. Tego się też nie da. Nie. No to. Super. Można tu wrócić? <laughs> Nie. Zresztą też wrócimy do lochów, więc... Dobra, idziemy stąd szybko. Boże, jak tu ciemno. Dobra. Gdzie ja mam teraz w ogóle iść? Czekajcie, tu jest to zawalone, dobra. Magazyn. Czy ja w końcu w tym magazynie to byłam? Bo ja już nie wiem. Chyba nie. Tam chyba byłam. Kurde, to chyba byłam w tym magazynie. Fuck! Ja nie wiem, gdzie on jest. Nie obracam się. Nie obracam się. Gdzie mam iść? O fuck, gdzieś poszłam na dół. Ja tu nie chcę.
Gdzie jestem? Kucaj. Boże. Ta gra jest masakryczna. Ja mam normalnie ciarki na... Gęsią skórkę znaczy się i ciarki na plecach, a gęsią skórkę na rękach. Boję się. Gdzie ja przyszłam w ogóle? Jakiś słoik. A, dobra. Czyli tu pewno mam ten kwas wziąć, tak? Tak mi się zdaje. To wezmę. Tu coś jest? Nie. Dobra. To muzyka. Chyba więcej. To nic nie ma. Nie wiem, czy ja mam stąd iść. Nic tam nie widać. Boję się. No. Nie wiem, jak tu wleciałam, bo oczywiście leciałam. Nie, nie to chciałam. To chyba teraz ten słój. To skunąłem stanie, super. Ja muszę ten kwas nabrać, co nie? Tak mi się wydaje. Teraz gdzie była ta kuchnia? Czekajcie, czy ja to byłam? Co to jest? Ej. To chyba było zamknięte. Może ten potwór tu był. Krzesiwo. I się stąd wydostał. Pewnie tak. A że ja <laughs> uciekam i nie oglądam się za siebie. Ja myślę, że to jest dobra <laughs> taktyka. To nawet nie widziałam. Dobrze. Ej, no coś mi się strasznie ścina ta gra. Nie mam pojęcia dlaczego. Na pewno nie na kompa, bo gra jest stara jak świat. Coś ja robię?
3rd of August, 1839.
A pobiera mi się gra, ale no chyba nie.
I feel like I have fled the world and all its worries.
Na nową serię. <laughs>
Brennenburg is a majestic creation perched upon a forest-clad hill with towers reaching well above even the highest pine trees.
A ja na razie jeszcze nie mówię.
Following Alexander, the Baron, is a peculiar but gracious man. He seems well as the sun sets on Brennenburg, its fairy tale varnish turns to an eerie gloom.
Możecie sobie poczytać razem ze mną.
Alexander's strange.
Okej. I chyba to wszystko. Teraz ja chyba stamtąd przyszłam. Tak mi się wydaje. Nie wiem, no gubię się. Magazyn. Kuchnia. Tu. W tą stronę.
Magazyn. Nie wiem, tu to było? Tak, chyba tu. Jest tu czy tu? Nie, tam chyba nie byłam. Czekajcie. Chyba tu. Tu byłam. Tu byłam. Tu jest ta kuchnia? Nie. Gdzie ta kuchnia? Znowu jakaś notatka.
4th of August, 1839.
Trzeci dziennik Daniela.
The nightmares woke me in the early morning, and for a moment I forgot where I was. As we drank our tea, Alexander began to tell me what he knew. It seems like the orb I found casts a long and... I said I didn't care about its powers and that I should throw it away. Alexander advised again.
Okej. I co, nic więcej tu nie ma. Kurde, gdzie ta kuchnia? Fuck! No to po mnie. No to po mnie, niestety. Co ja mam zrobić? Ja się tu nie mam gdzie skryć. Nie, tu nie ma drzwi nawet. Trudno, zabije mnie. <laughs> Nie patrzę na to. Idzie on? Idzie chyba. Nie wiem, boję się obrócić. Lo? Chyba go nie ma. Gdzie ta kuchnia? Nie wiem, to chyba się na dół jakoś szło. Magazyn. Kuchnia tu. Tu tylko teraz gdzie? Tu czy tu? Tu chyba. Tak, tu. Dobra. Lecimy do kuchni. Na nic nie patrzę. Prosto do kuchni. <laughs> <sighs> Ej. Że co? Że on tu ze mną idzie? Właź tu, Daniel! Grubasie! Dobra. Ej, słyszałam go. Czy on tu ze mną przyszedł? Czy on się dobija do drzwi? Fuck, dobija się do drzwi. No to świetnie. No nie, no i wszedł, no i po nas. No słyszę go. Idź stąd. Tu nie ma nikogo, same świnie. No ja teraz stąd nie wyjdę. Poszedł? Jakby się drzwi zamykały? Ale przecież by chyba ze sobą drzwi nie zamknął, co? Jezu, to szczurek się straszył. No nie zamknął drzwi. Ej, nie ma drzwi. Świetnie, wywalił mi drzwi. Dobra, nabierzemy ten kwas i sobie skończymy, bo <clears throat> ja mam dość. Dobra. Tu się schowamy. Dobra, niech tak jest. I pokaż, mamy ten kwas, jest pełen kwasu. Kurde, nafty mamy niewiele. Ale czujemy się całkiem okej. Dobra. Spójrzmy jeszcze zadania. Brama, aha. Boże, gdzie ta brama była? Ja teraz nie pamiętam, nie? Ale dobra, <laughs> myślę, że na dzisiaj naprawdę wystarczy. Kilka strasznych momentów było, <laughs> także mi wystarczy naprawdę. I tak jest 20 minut przeszło, także naprawdę wystarczająco. Ja już chcę iść z tych lochów, bo tu jest po prostu jakaś masakra. Nie wiem, jak ja przejdę tą grę. Czarno to widzę. No ale nic, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, że doceniacie moje poświęcenie i boicie się razem ze mną. I cóż, do zobaczenia <laughs> w kolejnym odcinku z Amnezji. Pa, pa.